Witam Was serdecznie. Dziś opowiadanie Świąteczna burza porządków. Był grudniowy poranek, a w domu Anki i jej młodszego brata Tomka pachniało jeszcze resztkami cynamonowego ciasta z wczoraj. Mama właśnie przyniosła kubki gorącej czekolady, a w tle leciała kolenda. Jednak w powietrzu czuć było niepokój. Święta tuż, tuż, a w salonie leżały porozrzucane ozdoby, dziecięce zabawki i stosy książek, które nigdy nie wróciły na swoje miejsce. Musimy sprzątać, zanim przyjdą goście, powiedziała mama, a jej uśmiech był lekko zmęczony. Anka i Tomek spojrzeli na siebie i postanowili, że tym razem będą bohaterami świąt, nie tylko obserwatorami. Najpierw zabrali się za choinkę. Tomek podawał ozdoby, a Anka wieszała je ostrożnie na gałęziach. Niestety, jedna z bombek spadła i potoczyła się pod kanapę. Zanim Anka zdążyła ją złapać, rozległo się ciche ps. Bombka stukła się na kawałki. Ojej, jęknęli oboje. Ale mama tylko uśmiechnęła się i powiedziała: nie martwcie się, czasem nawet najpiękniejsze plany mają swoje wpadki. Potem dzieci zaczęły sprzątać zabawki. Znalazły pod stertą klocków stary, zakurzony kapelusz taty, który nagle okazał się wejściem do wyobraźni. Anka włożyła kapelusz, a Tomek zrobił z koca magiczne zwierciadło. I tak zaczęła się ich mała przygodowa misja. Wyruszyli ratować zagubione zabawki, które w ich wyobraźni zamieniły się w skarb piratów, a po drodze musieli ominąć niebezpieczne strefy pod stołem i kanapą. Kiedy już prawie wszystkie klocki i pluszaki wróciły na swoje miejsca, dzieci zauważyły, że na stole zostały rozsypane papierki po ciasteczkach i kilka okruszków. Chciały szybko posprzątać, ale nagle poczuły, że to, co zaczęli jako zwykłe sprzątanie, stało się zabawą i przygodą. Śmiech niósł się po całym domu, a mama patrzyła z rosnącą dumą. Na koniec dnia, kiedy już wszystko było czyste i pachnące, a choinka rozświetlała pokój migoczącymi światełkami, mama usiadła na kanapie.
Dziękuję wam, moi mali pomocnicy. Nie tylko sprzątaliście, ale i sprawiliście, że ten dom stał się naprawdę świąteczny. Święta to nie tylko prezenty, ale też pomoc i wspólne chwile, powiedziała. Anka i Tomek spojrzeli na siebie z uśmiechem, wiedząc, że choć wpadki były, a bombka się stłukła, to najważniejsze było pomaganie i wspólna radość. Od tej pory każdy grudniowy poranek w ich domu zaczynał się od hasła: Kto dzisiaj pomaga mamie? I wszyscy wiedzieli, że sprzątanie może być małą świąteczną przygodą. Morał? Pomaganie rodzicom, zwłaszcza przed świętami, nie tylko ułatwia życie w domu, ale może być zabawą i źródłem radości. Nawet małe dzieci mogą mieć wielką przygodę, jeśli razem dbają o dom i innych. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Buziaki przesyłam Wam. Pa, pa!